Witam serdecznie, z tej strony Iwa. Jak obiecałam, tak pokażę. To jest pięciornik srebrny. Jest zupełnie inny. Ma siwo-srebrne liście oraz o wiele drobniejsze kwiatki od pięciornika rozłogowego. Pokazuję w środowisku naturalnym. Główne właściwości to owrzodzenie żołądka, wrzody jelit, wrzody żołądka, problemy żołądkowe. W zasadzie oczyści nam cały system trawiący. Można wykorzystać również zewnętrznie do przemywania wrzodów, do przemywania ciężko gojących się ran, ale zastosowania ma więcej, bo również bardzo dobry na biegunkę. To każdy powinien mieć, zasuszyć w swojej aptece, bo od czasu do czasu się zdarzy po prostu, że zjemy coś bardzo niezdrowego i nas przegania, że tak powiem, brzydko do toalety, więc to zioło jest warto mieć w swojej apteczce. Jest strasznie ciepło, słuchajcie, jest godzina 10:30, a już jest około 30 stopni. Mam wrażenie, że mi się mózg gotuje, dlatego staram się nagrywać też filmy w domu. Można zrobić z niego nalewkę, która jest, moim zdaniem, nalewki są o wiele bardziej praktyczne, ale są tylko dla osób dorosłych. To jest właśnie ta różnica i ten problem. Całe ziele łącznie z korzeniem, czy to jest srebrny pięciornik, czy to jest rozłogowy, jest całe możemy zbierać razem z korzeniem. Suszyć na herbaty, a robić sobie nalewki. Bardzo dobrze działa też w przypadku, kiedy są hemoroidy. I taki właśnie kwiat, zioło można zebrać i dodać do maści, która jest na hemoroidy, bądź robić sobie takie nasiadówki, kąpiele lecznicze, co jest też bardzo dobrym rozwiązaniem w przypadku hemoroidów, a to jest już straszna choroba, to strasznie dużo ludzi na to cierpi. Więc w tej chwili robię taki film właśnie o maści na hemoroidy. Potem znajdziecie w playliście moje kosmetyki albo w zgodzie z naturą w playliście, albo sobie przejrzycie po prostu filmy, które są na kanale. To by było na tyle, to jest naprawdę krótki film. Tyle o właściwościach. Właściwości jest więcej. Oczywiście ja też nie jestem w stanie wszystkiego zapamiętać. Co mi się przypomni, to Wam powiem, nagrywając film o nalewce. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Lilka Was też pozdrawia. Ta jest mądra, schowała się w cieniu. Więc zbieramy i idziemy do domku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!